Wy organizując zawody triatlonowe zrobiliście coś, czego ja wcześniej nie widziałem, jeżeli chodzi na przykład o biegi górskie czy o biegi uliczne. Zaangażowaliście w promocję celebrytów, prawda?
To prawda. To był pomysł, który przez parę lat rzeczywiście jakby wywindował ten triatlon do medialnego mainstreamu, bo celebryci otwierali nam drzwi do telewizji śniadaniowych, koncentrowali uwagę wokół tej dyscypliny. Zresztą pomysł nie nowy, no bo on też jakby zrodził się z oglądania telewizji. Cały ten pomysł tak naprawdę przyszedł mi do głowy wtedy, kiedy oglądałem Malibu Triathlon i J-Lo, która startowała w Malibu i robiła to na cele charytatywne. Chwilę później sięgnąłem po gazetę, w której Tomek Karolak opowiadał, że jego wielkim marzeniem jest wystartować kiedykolwiek w triatlonie. I po prostu połączyłem kropki. I gdzieś to zaczęło procentować. I przez parę lat rzeczywiście to zaangażowanie celebrytów było takim wyróżnikiem imprez triatlonowych, które organizowaliśmy. Dzisiaj ci celebryci nadal startują regularnie w imprezach Ironmana, ale już może nie wzbudzają aż takiego efektu wow. Ja zresztą staram się, żeby każdorazowo udział jakiegokolwiek celebryty, czy to jest sport celebrity, czy to jest aktor, czy to jest ktokolwiek inny, żeby to było poparte jakąś fajną historią, fajnym też kontekstem tego, dlaczego ta osoba staje się ambasadorem naszej imprezy. I myślę, że na ten rok na przykład mamy kilka działań zaplanowanych.